Co się dzieje? Sid. Co to jest? Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku przygód prosto z mojego domu, czyli Sid House. Słuchajcie, idziemy zagonić moich gości do robienia na polu, słuchajcie, bo mnie już to denerwuje. Oni tutaj żyją na kocią łapę i korzystają z mojego jedzonka. Jak przyszło w ostatnim odcinku zrobić pole, to zrobili jakieś nie wiadomo co i teraz trzeba to ładnie dokończyć, zrobić kilka porządnych grządek i po prostu zacząć zabawę.
MMA.
Dzień dobry panowie, co tu się dzieje? O, widzę, że sobie domek dobudowali, pięknie, bardzo dobrze. Słuchajcie, nie wiem, czy to będzie dla was dobra nowina, ale w każdym razie dzisiaj też idziemy na pole i będziemy sadzić trochę lepsze te grządki niż ostatnim razem. Dokładnie, czekam na was na zewnątrz, zaraz się tam zobaczymy. Ubierzcie się i do roboty. Ciekawe, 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 jak długo zajmie im zrozumienie, że drzwi naciska się klamkę i się otwierają. No! Witam panów bardzo serdecznie, dobrze, żeście wpadli, słuchajcie, idziemy na pole, dla was motyczka, jedna motyczka, druga motyczka, dzisiaj macie motyczki, słuchajcie, takie same. Co się dzieje? Shit. Co to jest? Co to jest? Biegniemy tam! Biegniemy tam, może trzeba mu pomóc, spadł z wysoka, dawajcie! Co to jest? Tu się pali! Jakiś kosmita chyba! Kim jesteś? Nie podchodźcie do niego, może być groźny. Wyjdź z płomieni, bo się poparzysz, chodź! Chodź! Chodź, poczekajcie, musimy go wyciągnąć. Chodź, czekaj. O, zgaście płomienie, gaście płomienie, ej. Ja jestem Sid. Sid Leniwiec, dzień dobry. To jest Steve, a to w zasadzie ja ich też nie znam. No co się dzieje, dlaczego, kurczę? Ilu gości można znieść? Aha, rozumiem, czyli nie ma u mnie w domu miejsca, rozumiesz? Nie ma miejsca. Ja nie mam w domu, nie mam w domu miejsca. Gdzie on się patrzy? Co on tam widzi? Dobra, chłopaki, słuchajcie. O, idź za Steve'em. Nie, nie poczekaj, nie idź tam, to jest woda, to nie wiem, czy u ciebie na planecie. To umiesz pływać? Nie, on się topi, ej, pomóżcie mi, on się topi. Wychodź, wychodź, masz tutaj spodek. Poczekaj, o, masz. Super, skąd wy się wszyscy bierzecie? Skąd wy się wzięliście? Powiedzcie mi, czego wy szukacie u biednego Sila, który chciał sobie spokojną serię zrobić?
Steve.
Steve! Sid! Dzień dobry! Dobra, nieważne. Słuchaj, chodź za nami. Dobra, chodźcie, może zrozumie, jak pójdziemy. Chodź za nami, chodź. Super. Tak, spokojnie. Spokojnie, nic ci nie grozi, u mnie tylko pamiętaj, żeby nie nabałaganić, bo ja jestem bardzo pedantyczny. Po co wy w ogóle tu wszyscy przychodzicie? Czy to ma jakiś cel? Czy to ma jakiś sens? Co się dzieje? Arbuz! Arbuz, spokojnie. Zapraszam do domu. Steve, posprzątaj, tutaj jest pełno bałaganu, zobacz, co leży. Wszędzie arbuzy leżą i twoje te.
Mhm.
Zapraszam do domu, proszę wejść, proszę się nie krępować. Super. Także tutaj w tej skrzyni, może jesteś głodny, dam ci jabłka, bo wy tam w kosmosie to może jecie jabłka, proszę. Powiedz mi, skąd przyleciałeś i czemu zawdzięczam tą wizytę niespodziewaną? Ty masz jedno oko, biedaku.
Kapitanek, chodź. Kapitanek. Chodź.
No to se chłopaki świetnie gadają, fajnie się bawią, super. Ja już nie wiem, słuchajcie, ja nie wiem, ja idę orać pole, nie wiem, róbcie co chcecie, ja mam to głęboko gdzieś.
Ar.
Świnie, opuszczam dom, do widzenia, wychodzę stąd.
Sit.
Nie mów do mnie Sid, ja nie mam, ja chcę spokojnie rządzić swoją tutaj prowincją, a nie przejmować się jakimiś gośćmi, radźcie sobie sami.
Sit.
Przyszła gromada nowych gości, a jak przyszło iść na pole, to oczywiście zostałem sam. Zawsze tak jest, nie opłaca się być dobrym. O, proszę bardzo, jeszcze tu idą w dodatku teraz, jeszcze jakieś przeprosiny będą pewnie robiły czy coś. Jak wczoraj zrobili pole, to kurde, pożal się Panie Boże, zobaczcie, co oni zrobili. Pozostawiali kurczę pełno jakiegoś tego i lepiej nie mówić, a tutaj trzeba przecież wybrać jeszcze ziemię.
Sit.
Co Sid? Ja z wami nie gadam, nie chcecie mi pomagać?
Sit.
Obcokrajowcy cholerni, w jakim wy języku mówicie w ogóle, po co wy tu przyszliście?
Sit. Sit. Sit.
Co się stało?
Kapitan.
Co kapitan? Nie rozumiem.
Na waszą planetę! Aby powierzyć wam bardzo ważną misję!
Jaką misję?
Uratować księżniczkę Artezję!
Uratować księżniczkę? Ja się boję żadnych księżniczek ratować. Co wyrzucasz? Buty wyrzucił. Patrzcie, co on zrobił. Diaksowy miecz. Jaką księżniczkę?
Księżniczkę Artezję!
Księżniczka Artezja, mam w dupie księżniczkę Artezja, nikogo nie będę ratował! Ja jestem zwykłym rolnikiem, ja chcę spokoju, ja chcę ciszy, nie żadne księżniczki. Jaki ze mnie wojownik? Ile mi zapłaci mlecyków za uratowanie?
Mydełko fa?
Jeszcze raz, ile mlecyków mi zapłaci księżniczka za uratowanie? Chcę wiedzieć.
8.
8 mlecyków? Nas jest raz, dwa, trzy, 8 mlecyków, czyli oni dostaną po jednym mlecyku, ja dostanę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, idę! A ty pójdziesz z nami? Gdzie ty lecisz? Poczekaj! Za mało wiemy! Jeszcze za mało wiemy, poczekaj! Lecę. Brać się za motyki i pole orać! Co to ma znaczyć w ogóle? Jakieś wyprawy? Musimy mieć dużo, dużo wszystkich przedmiotów, żeby pójść na jakąkolwiek wyprawę. Potrzebujemy tutaj... Ja poczekajcie, wykopię... Ja nie wiem, ja się muszę zastanowić, co tutaj dalej z wami zrobić, słuchajcie. Jaka księżniczka? Kiedy? Muszę was przede wszystkim nauczyć mówić w moim języku. Dobra, w momencie, kiedy oni, słuchajcie, sadzą drzewka, ja się, widzowie kochani, z wami pożegnam.
Moje, moje.
Jak widzicie, nie wiadomo co się dzieje, nagle przychodzi jakaś kapsuła, wybucha jakiś człowiek, mówi, że mamy ratować księżniczkę jakąś na A, nie pamiętam, Artezję czy jak. Ale słuchajcie, 8 mlecyków, to ja się chyba zdecyduję jednak.
Nadzieję.
8 mlecyków, policzcie ile to jest. Jeden mlecyk, drugi mlecyk, trzeci mlecyk, czwarty mlecyk, jeszcze raz drugie tyle, słuchajcie. Za tyle mlecy jestem w stanie zrobić wszystko. Także słuchajcie, w następnym odcinku ostre przygotowania do wyprawy. I cóż, trzymajcie się wszyscy. Mam nadzieję, że przeżyjemy. Wszyscy. Pa, pa!